Także witam Was serdecznie, widzowie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat materiału o młodym ninży, który nazywa się Fala hejtu na młodego ninja, nagranego przez Stalowego Szoka.
Takie komentarze pojawiły się pod nagraniem z przypinki młodego ninja, na którym wyglądał fenomenalnie na cztery tygodnie przed startem w zawodach W N B F w Sopocie.
Na Trójmiasto mnie nieś, do Sopotu, do
Trzeba wspomnieć, że od razu Stalowy ma spoko te wstawki takie. Są śmieszne, przyciągają ludzi.
To nagranie
Czekajcie.
to tylko jedno z wielu, które w ostatnim czasie wypuszcza młody ninja na swoim kanale w ramach promocji startu na zawodach i co ważne, pod każdym z nich zabrał mnóstwo podobnych komentarzy. Odbiór jego nagrań
No tak, no bo widzów zazwyczaj masz tych samych i za każdym razem osoby, które cię oglądają, będą miały tą samą narrację i nie zmienisz ich podejścia niezależnie od tego, co zrobisz. A że młody idzie właśnie w tym kierunku, że podkreśla, że jest naturalem, no to ludzie będą tym bardziej mówili w drugą stronę.
pewnie byłby inny,
Szczególnie osoby, które no nie są w stanie osiągnąć sylwetki sześćdziesięciu ośmiu kilogramów. Musimy też zrozumieć pewien fakt. Młody ninja ma metr siedemdziesiąt pięć, waży sześćdziesiąt osiem kilo i ma mięśnie w dobrych naprawdę miejscach. Ma je naprawdę fajnie rzucające się w oczy te punkty, o których my jako ludzie zawsze marzymy, czyli wielka klata, wielkie łapy, spore czwórki, wielkie barki.
gdyby co chwilę nie podkreślał swojej naturalności dosłownie na każdym kroku, co właściwie powoduje skutek odwrotny
No tak jak tutaj widzicie, wiecie, wielkie łapy, wielka klata. To jest genetyka, tego się nie zmieni.
od zamierzonego, czyli ninja nie promuje naturalnej kulturystyki, a jedynie powiększa grono swoich hejterów.
Na moje nie, na moje cały czas rosną mu zasięgi, jeżeli chodzi o naturalność, ale będzie więcej osób, które też, no jeżeli mówisz ciągle, właśnie masz narrację typu słuchaj gościu, ja jestem naturalem, ja jestem naturalem, ja jestem naturalem, no to osoby niestety, ale będą właśnie szły w tą narrację odwrotną, no bo niektórych się po prostu nie przekona. Nie da się przekonać kogoś, kto nie chce w to uwierzyć.
Oprócz tego w dzisiejszym
A Mikołaj, jaka ładna bródka. Mm, mm, mm.
materiale wspomnimy, jak sterydy mogą niszczyć zdrowie, czego doświadczył jeden z czołowych polskich kulturystów, a także przeniesiemy się na wschód, by dowiedzieć się, jak wygląda dieta trzynaście
No Mikołajek, tym razem ty mój content chyba podkradasz, a ty, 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 ty.
sztangielkami ważącymi po pięćdziesiąt kilogramów każda. Ninja wykonał siedem powtórzeń, będąc w ostrej redukcji, ważąc nieco powyżej siedemdziesięciu kilogramów i do tego wszystkiego jest naturalem, a przynajmniej sam to podkreśla w tytule filmu. Dodatkowo na koniec stwierdza, że prawdziwa siła nie spada,
No tutaj wiemy, że osoby, które są na bombie, będą miały łatwiej utrzymać siłę niż osoby naturalne. To jest logiczne.
dając do zrozumienia, że jako natural nie odczuwa dużych spadków siły wypracowanej w okresie masowym. Z drugiej strony wiele osób
Pierdzielony ty.
mu zarzuca, że siła nie spada szczególnie wtedy, gdy na redukcji przyjmuje się sterydy anaboliczne i duże dawki testosteronu.
Okej, wyjaśnijmy tu jedną rzecz. Jeżeli chodzi o testosteron, nie przyjmuje się bardzo dużych dawek testosteronu. Im bliżej zawodów, tak naprawdę zmniejszasz dawki testosteronu, żeby nie aromatyzować aż tak i żeby nie trzymać tej wody. Tak, chodzi też o pełność. Oczywiście pewnie stalowy szok miał tutaj, Mikołaj miał pewnie na myśli ogólne. No, szybko jak powiesz testosteron, to ludziom się rzuca w oczy, w głowę sterydy, szybciej wchodzi, ale prędzej idą takie środki jak masteron, primobolan, trenbolon, oksandrolon, winstrol, niż większe dawki, zwiększenie testosteronu bliżej zawodów. Są takie szkoły, ale w dziewięćdziesięciu procentach idzie to na odwrót.
Na jednym ze świeżych zdjęć sylwetki młodego ninży możemy zobaczyć, jaką formę prezentował na dwanaście dni przed zawodami. Widać, że zdecydowanie wskoczył na wyższy poziom, zwłaszcza jeśli porównamy jego mięśnie czworogłowe, jakie
Mhm. No tak, ale tutaj mamy shit światło, jakby nie patrzeć. No i też widać, że są pręgi. A głównie czym, co poprawił Ninja, to pozowanie.
ma teraz, z tymi, które wniósł na scenę W N B F w zeszłym roku.
No i tutaj widzicie, stoi i w ogóle nie przypina tych czwórek, także...
Wtedy to była jego najsłabsza partia, ponieważ i
No widać tutaj nawet po brzuchu, że ta poza nie jest dopięta.
brakowało trochę rozmiaru i sporo separacji, szczególnie w stosunku do zawodników, którzy zajęli dwa pierwsze miejsca.
No to fakt, tutaj w stu procentach się zgodzę, że bardzo mocno poprawił separację, ale głównie po, przez to, że potrafił pokazać właśnie tę separację. Wiele osób na zawodach nie to, że owej nie ma, a nie wie jak z, tak naprawdę e, zbudo- pokazać, zaprezentować tę separację.
Na tegorocznej, letniej edycji zawodów mieliśmy do czynienia z lepszą wersją Ninja, bowiem jego czwórki na
Definitywnie. Ale zobaczcie, no jak pozuje o wiele lepiej, te czwórki rozkłada.
scenie były bardzo dobrze docięte, ale
Ale gacie to miał... Gacie do poprawy, gacie do poprawy, młody.
niestety tylko momentami, kiedy pamiętał o tym, żeby je dobrze dopiąć.
Nie dopinał nóg na scenie.
Aha.
No to jest ważne właśnie, żeby to poprawił. Jeszcze dzisiaj ma szansę chyba.
Owca właśnie mówił, że jak startował, no to często zapominał na pierwszych startach tych czwórek tak mocno dopinać, no i one mu wyszły tak naprawdę dopiero na trzecich zawodach, tak już w stu procentach.
Tak?
Nadal jego nogi czasami odstawały rozmiarem od innych zawodników, ale tym razem były dobrze
No ale tutaj już miał dupę dociętą w pień. Nie odstawały rozmiarem. On ma fajne przyczepy, jak tutaj popatrzycie, ma tak wysoko zaczepione te czwórki.
wyseparowane. Młody Ninja, mimo pewnych niedoskonałości w pozowaniu, miał znakomitą formę sceniczną i zdaje się, że mądrze przeprowadził Peak Week, jak i okres przygotowawczy. Dowodem tego może być fakt, że zgarnął pierwsze miejsce w swojej kategorii wagowej w bodybuilding i w Classic Physique, a także wygrał Classic Physique Overall. Do tego jako pierwszy Polak dostał dwie karty pro na jednych zawodach,
Obok Keto Kocur stoi.
więc nie trudno się domyśleć, że pomimo sformułowania naturalna kulturystyka na tej karcie, dyskusja na temat naturalności Rafała uruchomi się jeszcze intensywniej
Ale tu się dys- dyskutować można całe życie. Jeden powie, słuchaj, e, ten nie jest naturalny, ten jest naturalny. Kto chce, ten uwierzy, kto nie chce, ten nie uwierzy. Czy ninja jest naturalem? To już sami dajcie znać w komentarzach po prostu, co sądzicie, bo ja już swoje zdanie wypowiedziałem. Moim zdaniem jest to osiągalne, wiecie, po latach pracy, bo on naprawdę lata w to włożył, sześćdziesiąt osiem kilo przy stu siedemdziesięciu pięciu centymetrach i tak jak mówię, przy przyczepach, które ma genetycznie po prostu lepsze od nas, no to...
niż dotychczas. Tak fenomenalna forma połączona z popisami siłowymi młodego ninja na nagraniach
No ale pięćdziesiątki hantelki na siedem razy, to czy to jest taki popis siłowy aż olbrzymi? Wielu naturali potrafi to zrobić.
z przygotowań do startu sprawiła, że dyskusja na temat jego prawdomówności już przed zawodami rozgorzała jeszcze bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Chociaż, żeby być całkowicie szczerym, to dyskusja na temat naturalności młodego ninja trwa od momentu, kiedy tylko pojawił się w przestrzeni internetowej te kilka lat temu, bowiem już wtedy wyglądał zdecydowanie lepiej niż większość trenujących na siłowni kiedykolwiek będzie wyglądać. Według Rafała jego sylwetka jest wypadkową genetyki, ciężkiej pracy i stażu na siłowni. Młody ninja sam
No i zobaczcie, tyłem on już nie wygląda tak mega, mega imponująco. Widzicie w porównaniu
twierdzi, że ma już osiem lat
do przodu, tyła, przód. No to inny człowiek, wiecie, także... No ale dociął tutaj naprawdę szacun.
doświadczenia w treningu siłowym i doskonale wie, jak trenować, żeby progresować. Chociaż jak obejrzymy sobie jego niektóre materiały z początku kariery na YouTubie, to można odnieść wrażenie, że na poważnie za trening wziął się dopiero od niedawna. Swoją drogą, jeżeli chcesz sprawdzić tego roku, w opisie tego patrzenia na ciężary zwiększają mu się obwody ramienia, a być może jest tak, jak twierdzi wiele osób, czyli to odpowiedź organizmu na przyjmowany doping robi w jego przypadku największą robotę, a on sam jest fałszywym naturalem. Faktem jest, że podczas swojego poprzedniego startu w zawodach W N B F ważył siedemdziesiąt trzy i pół kilograma, a na tegorocznej edycji wniósł na oficjalne ważenie sześćdziesiąt dziewięć.
No i zobaczcie też, porównajcie Jaką rok temu miał konkurencję. Kto startował z nim, to też ma znaczenie.
Więc trudno go porównywać do fałszywych naturali z Instagrama, którzy potrafią ważyć dwadzieścia kilogramów więcej przy podobnym poziomie tkanki tłuszczowej.
No to szczurek nie przeczytał.
Ponadto młody ninja ma około stu siedemdziesięciu ośmiu centymetrów
No sto siedemdziesiąt osiem nawet centymetrów.
wzrostu, więc ilość masy mięśniowej, jaką posiada, teoretycznie nie jest czymś nieosiągalnym naturalnie, gdyż jego forma na zawodach to F F M I rzędu dwudziestu jeden. Jakiś czas temu młody ninja dodał materiał prezentujący jego sylwetkę w Peak Week, czyli ostatni tydzień przed zawodami. Jak sam przyznał, jest na etapie wypłukania z glikogenu, co zresztą widać było po jego sylwetce, która była trochę mniej pełna, co miało swoje potwierdzenie na wadze, bowiem pokazała około siedemdziesięciu dwóch kilogramów, a to jest naprawdę niewiele, biorąc pod uwagę jego wzrost, co oznacza, że tej masy mięśniowej nie może być aż tak dużo, jakby się niektórym wydawało. Dlaczego wspominam o wadze młodego ninja na scenie? Ponieważ wydaje mi się to bardzo ważna informacja dla każdego, kto wątpi w jego naturalność. Umówmy się, ja też mam pewne wątpliwości, ponieważ jego sylwetka
Oczywiście, że każdy z nas ma wątpliwości. To nie jest tak, że zero-jedynkowo, ale to też pokazuje, że chłop jest po prostu ponadprzeciętną. I każdy, kto z nas powie, że młody ninja nie jest naturalem, bądź jest naturalem, znaczy, co powie, że nie jest naturalem, to daje mu komplement. Nie daje mu jakiejś, wiecie, ujmy. Wręcz odwrotnie. Dajemy mu mega komplement, mówiąc, że nie jest naturalem, no bo to jest sylwetka zajebista.
jest aż tak dobra, a jego wyniki siłowe również robią spore wrażenie. Ostatnio zrobiłem materiał, w którym piętnowałem Jeffa Nipparda uparcie twierdzącego, że Julian Fitzgerald i Hussein Farhat to naturale. Więc, żeby być fair wobec was, teoretycznie powinienem powiedzieć to samo o młodym ninży. Z tym, że każdy, kto miał okazję spotkać go na żywo, potwierdza, że wcale nie jest taki duży, jak wydaje się
Był kiedyś film, jak młody ninja trenował z Radkiem Słodkiewiczem. Czekajcie, zobaczmy sobie. A, młody ninja Radek.
Proszę Państwa.
To nie to. Radek Słodkiewicz. I zobaczcie, zobaczcie.
Siema, jest dzisiaj znowu ze mną do góry, jakieś ściąganie tak.
Czekajcie. Znajdziemy sobie, jak Radek będzie stał obok.
Ale myślę, że tam zapracować w czasie danego
Patrzcie. I ninja tutaj ma jako jego najlepszy punkt, czyli łapy. I zobaczcie, ile Radek jest większy od młodego ninja, gdzie Radek jest już emerytowanym kulturystą. Widzicie? Gdzie Radek już T R T plus. A o ile jest Radek większy od młodego ninja, a tutaj ninja był na masie. O. Widzicie?
na nagraniach, co zresztą ma potwierdzenie na wadze i na scenie W N B F, gdzie wyglądał świetnie, ale było sporo większych zawodników, zwłaszcza z wyższych kategorii wagowych. Młody Ninja ma bardzo finezyjne kształty i bardzo dobrą genetykę do ramion, co dodatkowo sprawia wrażenie wielkich rozmiarów. Nie chcę też upierać się przy tym, że był badany na obecność substancji zakazanych przy okazji startu rok temu i w tym roku, jakby to musiało świadczyć o jego naturalności, ponieważ umiejętnie przeprowadzony cykl może w cudzysłowie nie wyświetlić się
Mhm, już niektórym pokazało ogólnie ten. Niektórym już pokazało, jak łatwo jest ten oszukać.
w wynikach badań. Podobnie badanie wariografem nie jest stuprocentowo pewną techniką weryfikacji prawdomówności, co już omawialiśmy dokładniej przy okazji zeszłorocznego W N B F. Ciężko zatem jednoznacznie stwierdzić, że cała ta fala hejtu wylewająca się na młodego ninja to są tylko nieuzasadnione przejawy poziom siłowy, ale jest coś jeszcze, o czym kiedyś już wspominałem. Młody Ninja jakieś trzy lata temu prezentował wyniki badań poziomu swojego testosteronu i okazało się, że ma dziewięćset trzydzieści sześć nanogramów na decylitr, czyli przekroczył zakres referencyjny. To jest poziom, jaki często starają się utrzymać lekarze u swoich
Ode mnie Kuba, który był naturalem, miał osiemset siedemdziesiąt ponad i jest na sto procent naturalem i wiem, że nic nie brał i tak dalej, także też
pacjentów, przepisując im hormon ścian na poziomie sześciuset dziewięćdziesięciu nanogramów na decylitr, co oznacza dosyć spory spadek względem poprzedniego, na którym, przypominam, nie sprawdzał na przykład poziomu L H i F S H, które mogłyby wskazać, że był wtedy na bombie. Czy to możliwe, że spadek teścia i podwyższony estradiol na badaniach z Pawłem Węglarzem to jeszcze pozostałość po niedawno przebytym cyklu? Ciężko to rozstrzygnąć, ale jedno jest pewne. Biorąc pod uwagę fakt, jak duże wrażenie robi sylwetka młodego ninja i jego możliwości siłowe, to wielu osobom trudno będzie uwierzyć w jego naturalność, choćby sam starał się to ciągle podkreślać. W każdym razie,
im głośniej i im częściej będzie podkreślał, tym więcej osób będzie na nie. To jest normalne. Ale to też daje mu fame i daje mu zasięgi, daje mu oglądalność.
czy młody
Bo wiecie, każdy myśli, kurde, kiedy on się potknie, kiedy się ten ninja wyjebie. A coś się wyjebać nie chce. Ciekawe.
ninja bierze sterydy anaboliczne czy nie, faktem jest, że potrafią sporo namieszać w organizmie. I najświeższym przykładem tego jest reprezentant polskiej sceny kulturystycznej Piotr Piechowiak. Jego słynne posiłki z ogromną ilością tłuszczu w połączeniu z dopingiem sprawiły, że będzie musiał trochę popracować nad poprawą swojego zdrowia.
Siorbanie w stylu japońskim.
Często pytacie mnie, co sądzę o diecie Piotra i powiem tak, Piotr jest indywidualnością, której nawet jakbyś próbował przegadać, to Piotr ma swoje zdanie. Piotr po prostu <laughs> będzie robił to, co on uważa. Czy ja uważam, że Piotra dieta jest zdrowa i tak dalej? E... <laughs> No nie, nie jest. Ale czy Piotr ma swoją, swoją wytyczoną ścieżkę? Nic tego nie zmieni. Co byśmy nie chcieli, co byśmy nie mówili, Piotr będzie szedł i robił swoje. <laughs> Także tutaj no, jedynie można przestrzegać ludzi, żeby no, troszeczkę, można dietę ketogeniczną i dietę tłuszczową zaprogramować lepiej, tak to nazwę, ale Piotr robi co chce, tak jak mówię.
To jest istny obłęd i rozpierdol w jednym.
Nie jedna kobieta by chciała ugryźć, ugryźć tak, jak ja.
No ta wstawka była słaba, szczerze mówiąc. Na chuj chorego człowieka tu wrzucać.
No, co mówiłem? Ile chcę mieć? Między dwieście czterdzieści a dwieście siedemdziesiąt. Mam dwieście pięćdziesiąt dwa. I najbardziej z tego wszystkiego mnie interesują tutaj osiemdziesiąt i nawet trzysta. To i tak by nic z tego nie...
Razy dziennie.
Jedyne tylko co było podwyższone to wątrobowe przez ciężkie treningi i przez jakieś tam lekkie stany zapalne. I to tyle.
O ile rzeczywiście hardkorowe treningi mogą wpłynąć na próby wątrobowe, to czterokrotne przekroczenie normy jest już niemożliwe, no chyba że ktoś intensywnie stosuje środki dopingujące. Mam nadzieję,
Ale bestia nigdy nie powiedział, że jest naturalem.
że Piotr Piechowiak nie będzie wiecznie zaklinał rzeczywistości i spojrzy prawdzie w oczy, póki nie jest za późno. Bowiem wielokrotnie widzieliśmy, jak kulturyści zmagają
No już będzie dieta potem poruszona. E, ta, którą niejednokrotnie mówiłem wam, trzynaście tysięcy u mnie na kanale była właśnie Smajewa dieta. E, Zapraszam was też na mój kanał YouTube, Dawid Czechowicz oczywiście. Zapraszam was na Twitcha i, i mam nadzieję, że wam się podobało. Moja opinia na temat młodego ninży i Piotra. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę.